Cześć. Cześć widzowie, z tej strony oczywiście GR Marchocice, zapraszam na odcinek. Chciałem nagrać krótki odcinek, bo niedługo trzeba iść spać. A właśnie, przyciszyć trzeba. No, chcę wam powiedzieć mianowicie, jak to wszystko będzie wyglądać na tej serii. Tylko przyciszę, żeby mnie było słychać. Kupiłem oczywiście nowy ciągnik, traktor. A to, że tam biało jest, to tam nie przeszkadza. A, no ja wiem już czemu jest biało. No, także, no. Co mogę więcej? To, co widzicie na mojej buzi, to nie jest nic związane z COVID-em. Tylko tak jak mówiłem kiedyś, jestem chory na atopowe zapalenie skóry. Tym się nie da zarazić, więc... Co mogę więcej widzowie powiedzieć? Jadę robić uprawę i pod to będę orał. To są grube zęby, to jak kultywator działa, bo to są brony ciężkie. Także jadę uprawić tam ten kawałek, później jeszcze tam mi zostaje do zasiania, także mam tego pola w tym roku naprawdę na początek rozgrzewki, jak chodzi o tą, w ogóle o tego farminga, nie? To ładnie mi idzie, mi się wydaje. Bo widzicie, tu mam, wziąłem kredytu, nie powiem wam, że spory kredyt mam, bo mam łącznie na ile? No, 490 tysięcy. No, 480. Mówię, po zbiorach, po tych po żniwach powinienem spłacić całą gotówkę, nie? Niech mi, nie wiem, 4 przyczepy stąd da, 4 stąd. Będzie balanga. Mam. Jeszcze po starym właścicielu mi jęczmień został na polu, który jest prawie w 100% nawieziony, także...
Ciszej.
Także no.
Ciszej, słyszysz?
Także widzicie, no. Tu prawie w 100% wszystko nawiezione. A tu będę jeszcze i tak dosiewał, trzeba dosiać. Tam jeszcze chyba mam pola. Tu muszę jeszcze dosiać też.
Kawał pola, co nie? No, kawał pola. Ta ziemia jest w ogóle nakarmiona tak. Dobra. Trzeba zrobić inaczej. A tu zrobić. Kierowcę, a my idziemy na misję, widzowie. Tak, bo trzeba zarobić trochę pieniędzy. Także tak się powie, no. Także resztę się poprawi po tych pracownikach. Dobra, my idziemy na jakieś zleconko.
Gdzie jest to pole 19? Czekajcie. Pole 19. 19 jest chłopi. Gdzie my to do nas? Nie no, kawałek drogi jest. Na takim to. Także widzicie, widzowie, trochę trzeba przesunąć. To jest wszystko kupione już, tylko żeby mi starczyło, no nie. Nie wiem, nawozów najwyżej się dokupi. Może starczy, ale wątpię, bo doszło pola, jak sami wiecie. Ja jadę na misję tutaj do gospodarza zrobić, zarobić. Gdzie jest to ta 19? Dobrze, jedziemy na tą 19, dobrze. Pół mapy trzeba objechać, no ale cóż. Tak, pół mapy. Jutro idziemy dopiero na godzinę 9 do szkoły, także dzisiaj jeszcze zrobię. Muszę oczywiście twarz posmarować. Właśnie. Okaże się, co będzie w końcu z tym moim kręgosłupem w następnym tygodniu. Myślę, bo boli niesamowicie, widzowie, naprawdę nie wiecie, jaki to jest ból. Tutaj właśnie w tych lędźwiach, jak jest kręgosłup lędźwiowy, w tych na dole, to tak jak są te dwa ostatnie kręgi, to mnie strasznie boli. Nie no, jest taki ból, że się da wytrzymać, ale masakra czasami. W szkole to nie mogłem na tym wysiedzieć. Uf, tym. Teraz mi trochę ten. Oczywiście dzisiaj brałem w biegu. O, w biegu KWK wujek. Poległy 9 górników. Wyślę później na Insta zdjęcie.
Nie wiem, czy ja to dobrze jadę. Aha, dobrze. Gdzie ten chłop ma te pola takie daleko? Pół mapy trzeba przejechać, żeby się do pola dostać, ale no już tu. To nie to. To jest jeszcze dalej, tak? To jest chyba to. Pole numer ile? Nie wiem. Dobra, to jest to. Nie jest area za duży. Dobra, dawaj to. Także widzicie, takie zadanka czasami sobie na odcinku zrobię, bo po prostu trzeba jakoś na kredyt zarobić, no. Póki moje gospodarstwo nie będzie dobrego dochodu mieć, nie będzie wszystko dosiane, to będziemy później misję robić. Jak będzie wszystko posiane, to tylko misję będziemy robić. 2% już jest kontraktu.
8% już. Pod górkę jest ciężko. Ja nie widzę. Ale idzie. Także widzicie. Okaże się w ogóle, co z tymi plecami jest, bo to jest... Nikt by nie chciał takiego bólu przechodzić. I ja sobie wyobrażam teraz... Po prostu czuję, co mogą czuć moi wujkowie, jak ich tak te kręgosłupy bolą, bo to jest po prostu tragedia, tak. Nic podnieść lekkiego nie możesz, bo cię boli. Ciężkiego, bo ciężko. Spać nie możesz, trzeba się w nocy budzić, bo nie idzie spać, bo go boli wszystko. No masakra. Masakra.
18%. Ciężko idzie do góry. Ciężko jest. Także widzicie, no. To z góry na dół trzeba w takim wypadku. To inaczej nie zrobię. Będę musiał, no ale łatwiej będę robił.
A, przejadę jeszcze z parę razy. Jak mi, powiem wam, jak mi się uda i to wszystko, co sobie zaplanowałem, mi urośnie, to po prostu kasior wyłoję na tym tyle, jak kredyt spłacę, jeszcze dokupię maszyn i maszyn. I pola, no. Na pola my musieli brać kredyt, bo przecież nie im było mało, mało i teraz to mam dosyć. Na razie, no. Tak, żeby tego, no. A mówię w grze, co nie? <laughs> O, dobra, już wiem co. Do góry strzelano uprawę. Masakra. No ale tu jest jeszcze jakiś kubel, nie wiem dokładnie co to jest, ale no. Nie wiem, czy będę kiedyś robił film. Na pewno nagram film z dokumentami z Powstania Warszawskiego, które udało mi się tam zgromadzić. Rzeczmi, które są z Powstania Warszawskiego. Zdjęcia. W sumie są zdjęcia, macie w tym. Gdzieś tam w filmach musicie znaleźć, ale ja mogę takie fajne kartki, o takich fajnych kartkach. Jeśli znajdę te kartki, to nagram o tym film. Piszcie oczywiście w komentarzach, czy byście chcieli taki film związany z Powstaniem Warszawskim. O, dzisiaj będzie jeszcze jeden film, postaram się go szybko zmontować. Mianowicie dzisiaj pamiętamy o górnikach KWK Wujek, także trzeba w rocznicę ślubu, co ja mówię, ślubu, rocznicę śmierci górników z KWK Wujek, że oni bronili kopalni i zginęli tam, to trzeba po prostu nagrać, oddać im hołd. Ja już to zrobiłem dzisiaj i chcę tylko, żeby nikt o nich nie zapomniał, bo może mało osób z wiosek wie, że tacy ludzie byli. Także no. Dobra. Anuluj. Da.
Dobra, także łapkujcie, subskrybujcie kanał, ja się oczywiście z wami żegnam. Trzymajcie.